Witajcie na moim kanale. Zaprezentuję Volkswagena Arteona z 2019 roku z niezawodnym dwulitrowym silnikiem diesla pod maską w pięknej opcji wyposażenia R-Line. Całkowicie bezwypadkowy, bezkolizyjny egzemplarz. Pokażę to w dalszej części filmu. Bardzo ładne 18-calowe alufelgi, takie grafitowe. Opony, też ładny stan. Pływające kierunkowskazy, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, światła LED, przód i tył, przyciemnione tylne szyby, bezramkowe drzwi. To jest też bardzo fajna opcja w tym samochodzie, że one nie mają ramek. Piękny kolor, zadbany lakier. No, Arteon, fajna limuzyna. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i życzę Wam miłego oglądania. Dokonam teraz pomiaru grubości lakieru. Zaczniemy od pokrywy silnika. 110, 120 mikronów, błotnik 110, drzwi kierowcy 120 mikronów, 130, 120, 140, 140 mikronów. Lakier jest metalizowany, więc te wartości, jak sam zresztą miernik sygnalizuje, są w pierwszej warstwie 140 mikronów, 120 mikronów. Auto nie brało udziału w żadnych przygodach, w żadnych kolizjach, nic nie było tutaj ponownie lakierowane, nic nie było naprawiane. Pełen oryginał. Wszystkie szyby również oryginalne.
Opony to Continentale w bardzo dobrej kondycji z 2023 roku. Tarcze, klocki jeszcze posłużą kilkanaście tysięcy kilometrów. Wejdziemy do wnętrza auta. Tutaj mamy wersję R-Line, także wiele się tu będzie działo. Zaczynamy już od foteli. Masaże w fotelach elektrycznie sterowane. Mamy też regulację wysokości, regulację tutaj tego odcinka pod udami, regulację głębokości fotela. R-Line i Alcantara z półskórą. Chyba najprzyjemniejszy zestaw, jaki można sobie skonfigurować. Skrzynia manualna, sześciostopniowa, klimatyzacja trójstrefowa, podgrzewane fotele, uruchamianie bezkluczykowe, tempomat aktywny, sterowanie z kierownicy radiem, R-Line na kierownicy, dół kierownicy spłaszczony, nakładki na pedały, lusterka elektrycznie składane, sterowane i podgrzewane. Jak to na R-Line przystało, czarna podsufitka, duży ekran, zegarek na środku konsoli, analogowy, stylowy.
Mamy tutaj AndroidAuto, AppleCarPlay, MirrorLink po kablu. Mamy też seryjną nawigację. Ekran duży, dotykowy. Panel klimatyzacji może być obsługiwany w sposób taki manualny albo może być poprzez ekran sterowany. Wybieramy też tutaj temperaturę na tylny rząd siedzeń. Możemy sobie tutaj właśnie jeszcze wybrać różne parametry, na przykład RKR Climatronic, czyli czyste powietrze, filtracja dodatkowa, podgrzewane fotele, ładowarka indukcyjna, no i taka limuzyna ze spalaniem na poziomie 5,5 litra. Aktywny asystent linii, aktywny asystent toru jazdy, ostrzeganie przed kolizją, tak zwane usługi PreSense, bezramkowe lusterko wsteczne, podświetlenie tylnego rzędu foteli, bardzo przydatna funkcja w przypadku przewożenia dzieci. Wtedy nawet gdy jest ciemno, możemy sobie rozświetlić, zobaczyć, co tam u nich się dzieje. Opcja też dobra dla taksówkarzy, chociaż nie wiem, czy ktoś z Was widział Arteona na taksówce, bo ja jeszcze nie widziałem. Może ktoś go kupi sobie na taksówkę. Ma podświetlenie. Można się rozliczyć z klientem. Fajna opcja. Tutaj mamy taką listwę ozdobną, ala karbonową. Wnętrze bardzo czyste, zadbane. Nie ma tutaj dziur, przetarć, rys.
Z tyłu bardzo dużo miejsca na nogi. Mamy tutaj podłokietnik, mamy też rękaw tak zwany na narty, więc tutaj mamy dostęp do bagażnika. Mamy też panel klimatyzacji, również mamy podgrzewane tylne fotele w takiej regulacji trzystopniowej. No i tu możemy sobie temperaturę klimatyzacji ustawić z tych kratek nawiewu. Pomysłowe rozwiązanie na klamkę bagażnika, ukryta w znaczku Volkswagena. Przepastny bagażnik, olbrzymi, niczym w Skodzie Superb. Mamy dodatkowo jeszcze składane oparcia tylnych foteli, więc jeszcze możemy go wydłużyć. Jeśli szukasz zadbanego, bezwypadkowego Arteona, to ta oferta jest dla Ciebie. Jeśli szukasz innego zadbanego auta, zaobserwuj mój profil, a jako pierwszy będziesz dowiadywał się o moich nowych produkcjach. Do zobaczenia, hej!